Marcin, ja tutaj będę.
Ty tutaj będziesz? Nie. No.
Siadam na ciebie.
Nie rób mi tak.
Nie lubisz tak?
Dobra. Nagrywamy wstęp. Witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy tutaj z moją siostrą, która będzie mi robiła make-up, tak?
Tak.
Będziesz mnie malowała?
Tak.
I nie wiem, jak to się skończy. Wiem, że takie challenge były już nagrywane, ale z tego co kojarzę, to nie na polskim YouTubie. Zrobimy to pierwsi i będzie śmiesznie. Prawda?
Prawda.
Będzie bardzo śmiesznie. <laughs> O Boże. Co od czego się zaczyna?
Zaczyna się od podkładu. Tosiu, tutaj w tubce masz.
A co jest to? Co jest podkład?
Tak.
Tutaj jest.
Tu, Tosiu, posmarujesz.
Ty wiesz, które to jest podkład?
Tu posmarujesz, daj mamusi, daj mama ci pokaże.
To?
Nie to, tu.
To? To?
Tu jest. Teraz
To teraz mamy róż. Ja już wyglądam chyba pewnie nieciekawie.
z boku pokażę i policzki, policzki.
I musisz... I tym się policzki tutaj. Musisz mnie...
Policzki, tu.
Ale nie swoje.
No.
No Jezu.
I zakręć już, wystarczy, już wystarczy.
Dalej. Już wystarczy tego różu. Ja się pokażę.
Teraz cienie.
O Boże, co ja mam na twarzy. <laughs>
Wow.
Teraz oczy. Ja jestem już różowy na twarzy, Tosia?
I pędzelek czerwony.
No.
<laughs>
Wow, ale pięknie. No. I teraz oczko tak.
Co teraz? To? Popatrz, które mi chcesz dać? Może takie?
Oczko wymaluj. Marcin, zamknij oczko. I zamknij oczko. Nie ty, Tosiu.
O.
Nie ty zamykaj.
Ja zamykam oczy, a ty mnie musisz po oczach posmarować teraz.
O Jezu, jak ja wyglądam. Okej, mamy <laughs> już zrobione oczy. Mam nadzieję, że sąsiedzi tylko nie patrzą, prawda?
Teraz
Prawda? Teraz mamy szminkę, Tosia. Tu jest szminka, to jest co innego, to jest chyba fe. Popatrz. Tu się robi tak i trzeba usta posmarować. Posmarujesz mi, ale nie swoje, moje.
Nie.
<laughs> Jeśli się spodobało, to pamiętajcie oczywiście o łapce w górę. Jeśli będzie ich dużo, to <laughs> nagram z nią kolejny odcinek, chociaż nie wiem, czy już się będę tak poświęcał. No i wiadomo, pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, bo to bardzo motywuje. Tak? Szczególnie ją do malowania ust. Mi. I buziaczek na koniec.
Nie
Co się stało?
Padło.
Wypadło. <laughs> Rozwaliła szminkę.
Trzymaj to, żeby...
Potrzymaj szminkę.
Ale tutaj już.
Mam to tu wsadzić?
No, bo spadło. Wszystko.
Wszystko spadło?
No.
Popatrz, jaka kanapa jest uwalona. W takim razie bardzo dziękujemy. To już raczej na pewno koniec. Powiedz... Jezu, nie jedz szminki. Powiedz ładnie, subskrybujcie.
Podajcie.